Witajcie moi drodzy, rozpoczynamy właśnie live na temat witaminy D. Witamina D jest jedną z najczęstszych, jest to najczęstszy produkt, który jest kupowany bez recepty przez pacjentów, dlatego też chciałam na ten temat powiedzieć. Witamina D jest zalecana przez wielu lekarzy, a szczególnie przez endokrynologów, ponieważ zawsze też zwracamy uwagę, czy pacjent przyjmuje witaminę D, w jakiej dawce przyjmuje, czasami sprawdzamy też stężenie witaminy D. Natomiast tak, jak to jest z tą witaminą D? Witaminę D możemy mieć z dwóch źródeł. Pierwsze źródło to jest pokarm, a drugie źródło, droga pokarmowa, może tak, nie pokarm, droga pokarmowa, a drugie źródło to jest promieniowanie słoneczne. Chciałam powiedzieć, że witamina D tworzy się w skórze pod wpływem promieniowania UVB. To promieniowanie jest u nas dostępne, jeżeli tak można powiedzieć, to słońce świeci z promieniowaniem UVB od maja do września, tak się określa, do końca sierpnia, połowy września. W związku z tym, jeżeli my poddamy działaniu promieniowania słonecznego naszą skórę, to wytworzy nam się witamina D. Natomiast jeżeli tego nie zrobimy, to nam się nie wytworzy. I teraz jak jest z tą ekspozycją na światło? Ekspozycja na promieniowanie słoneczne, zalecana dawka powinna być 15 minut na przedramiona, to są przedramiona, podudzia, między godziną 10 a 15. Jeżeli my tego nie zrobimy w tych godzinach, no to nam się ta witamina D nie wytworzy. Natomiast jeżeli na przykład pojedziemy w góry na narty zimą i się opalimy, się cieszymy, o tak fajnie się opaliliśmy, to tyle, że się opalimy, ale nie wytworzy nam się witamina D, ponieważ ona jest tworzona w miesiącach takich wiosenno-letnich, późna wiosna, wczesne i lato. W związku z tym pamiętajmy o tym, że opalanie wiosną czy późną jesienią nie przynosi nam rezultatów w naszej strefie klimatycznej. Jeżeli pacjent opali się, bo pacjentka pojedzie, na przykład no nie opala się między 10 a 15, ale pojedzie na wakacje, to też wytworzy się jej witamina D w skórze. I powiem, że jeżeli my, te badania witaminy D, one były prowadzone na szeroką skalę w wielu krajach i okazuje się, że my populacyjnie, zarówno w Polsce, jak i na przykład we Włoszech czy w krajach arabskich, kobiety mają bardzo duże niedobory witaminy D, dlatego że chronią się przed słońcem, zakrywają ciało i tam na przykład u Włoszech, czy u włoskich kobiet, czy w Arabii Saudyjskiej występuje często osteoporoza, która wynika z niedoboru witaminy D.
Ale w Polsce też jest duży niedobór witaminy D. W tej chwili myślę, że jest mniejszy, bo pacjenci są świadomi, ale kilka lat temu naprawdę bardzo dużo, bardzo dużo grup w różnych przedziałach wiekowych miało duże niedobory witamin D. I one są stwierdzone, to jest przebadane w badaniach naukowych, są przebadane te duże niedobory witaminy D i dlatego są zalecenia zażywania witaminy D, o których powiem, w odpowiednich grupach wiekowych i w odpowiednich dawkach. Jeżeli nie wytworzymy w skórze, to drugą formą uzupełnienia witaminy D jest droga doustna. Czyli albo spożywamy w produktach, które zawierają witaminę D, D3 w produktach zwierzęcych, bardzo mało produktów roślinnych zawiera D3, albo D2 w produktach roślinnych. Ta dieta polska nasza niestety nie obfituje w witaminy D, dlatego że takim głównym źródłem witaminy D to są ryby morskie. Łosoś nie jest rybą morską, bo jest hodowlany, to <laughs> dostępny łosoś w sklepach, tak? Więc on nie zawiera witaminy D, bo on jest hodowlany, chyba że jemy takiego łososia na dzikiego, złowionego w morzu. No ale w każdym razie ta dieta polska obfituje w małe ilości witaminy D i my dlatego musimy się suplementować. I chciałam powiedzieć teraz, jak ta suplementacja powinna wyglądać. Powiem Wam takie założenia ogólne. Suplementacja powinna być drogą doustną. Pamiętajmy, że witamina D jest rozpuszczalna w tłuszczach, dlatego też powinna być spożywana z posiłkiem. Wystarczy niewielka ilość posiłku. Wystarczy, że jeżeli na przykład mamy kanapkę z masłem zjemy i z serem, tak, czy sałatę z oliwą, to nam wystarczy do wchłonięcia witaminy D. I taka witamina D między 18 a 65 rokiem życia, dawka zalecana powinna być między 800 a 2000. I po 65 roku życia zaleca się suplementację witaminy D cały rok. Natomiast w grupach wiekowych takich 18-65 ta suplementacja zależy od kilku czynników. Od jakich czynników zależy? Zależy od tego, czy mamy ekspozycję na słońce, czy na przykład czy wyjedziemy na wakacje i się opalimy, bo nie sądzę, żebyśmy między 10 a 15 wystawiali swoje ramiona i przedramiona i podudzia na słońce i żebyśmy się opalali, bo <laughs> myślę, że tak mało osób robi, osobiście tak mi się wydaje, może macie inne zdanie na ten temat, ale ja mam takie zdanie, że mało z nas ma czas na takie rzeczy. Natomiast jeżeli pacjent się opali, przyjeżdża z wakacji opalony, no to duża szansa, że tej witaminy D nie potrzebuje. Mówię duża szansa, bo jeżeli mamy choroby przewlekłe, to ta witamina D, z tą witaminą D może być różnie. I teraz ta dawka między 800 a 2000, ona zależy od kilku rzeczy.
Ona zależy od tego, jak funkcjonują nasze narządy wewnętrzne, czyli zależy od tego, czy nie mamy jakichś chorób. I teraz jakie główne choroby wpływają na to, że dawka musi być większa? Wpływa na to na przykład niestety, ale funkcja naszych jelit. Akurat osoby z zaburzeniami endokrynologicznymi tarczycy, z chorobą Hashimoto częściej mają różne dysbiozy, czyli zaburzenia flory bakteryjnej, cierpią na różne schorzenia typu właśnie czy IBS, czy SIBO, czy takie zaburzenia tolerancji glutenu, czy też celiakię. W związku z tym w tej grupie zawsze te dawki wyższe stosujemy. Ale też jeżeli mamy takie grupy ryzyka, takie, które mają zaburzenia wchłaniania z przewodu pokarmowego, to bardzo ważne jest to, żebyśmy sprawdzili witaminę D, ponieważ ta witamina D może się nie wchłaniać i czasami taka sytuacja się zdarza i to nie jest rzadka sytuacja, że pacjentka jest szczupła i przyjmuje 2000 witaminy D, powiedzmy, że waży 50 kg, przyjmuje 2000 witaminy D i ma problemy żołądkowo-jelitowe i to stężenie witaminy D będzie nieprawidłowe. Teraz jakie są te stężenia witaminy D? Stężenie witaminy D powinno być między 30 a 50 nanogramów na mililitr. Nie zaleca się takich dużych dawek. Kiedyś polecano takie duże dawki, że dawki 80, 90 będą skuteczne. Natomiast te dawki lepiej mieć stężenia między 30 a 50, dlatego że te wyższe stężenia mogą powodować hiperkalcemię, czyli podniesienie stężenia wapnia w surowicy. I też tak chciałam powiedzieć, że witamina, dlaczego my suplementujemy witaminę D? Dlatego, że witamina D to jest hormon. Jeszcze powiem, że witamina D, ona powstaje w skórze i następuje później aktywacja do formy aktywnej. Ona przechodzi przez wątrobę i uzyskujemy taką formę 25-OH witaminę D, którą mierzymy w skórze. Mierzymy we krwi właśnie, nie w skórze, tylko we krwi mierzymy tą witaminę, oznaczamy ją we krwi. Czyli jeżeli będziemy sprawdzać witaminę D, to pamiętajcie, że to będzie 25-OH witamina D. I później ta witamina D idzie do nerek i tworzy się 1,25 właśnie OH2 witamina D. I to jest witamina aktywna i jej nie oznaczamy. Ona ma bardzo szybki czas rozpadu i ona nie pokazuje stężenia witaminy D w organizmie. To stężenie, które my badamy, to jest 25-OH witamina D. I też taką witaminę D należy sobie badać. Też powiem, że nie badamy witaminy D tydzień czy dwa po rozpoczęciu suplementacji witaminą D, dlatego że ten czas półtrwania trwa Kilka tygodni, czy ona musimy się nasycić. Czyli tak po 2 miesiącach sprawdzamy stężenie witaminy D. Nie sprawdzamy tej witaminy po tygodniu czy po dwóch, ponieważ no, tak za bardzo nam nie pokaże nam prawidłowego stężenia witaminy D w surowicy. Też i tak udowodniono właśnie, że też niedobór witaminy D sprzyja rozwojowi wielu chorób. I cukrzycy, i generalnie chorób sercowo-naczyniowych, i chorób z natury psychiatrycznej, i też natury neurologicznej. Sprzyja też tworzeniu niektórych nowotworów. Natomiast to też nie jest tak, że jak będziemy przyjmowali witaminę D, to nie zachorujemy. Po prostu mamy zmniejszone ryzyko, ale to nie jest tak, że nie zachorujemy, ponieważ te choroby są wieloczynnikowe. Witamina D odgrywa ogromną rolę w osteoporozie u pacjentek i powoduje, że ta osteoporoza jest mniejsza. Dlatego tutaj szczególnie te grupy pacjentów są szczególnie generalnie tutaj ważne w terapii. I teraz tak, przechodzimy do pytań. Teraz tak, czy jednorazowe dawki witaminy D 10 tysięcy są bezpieczne? No zakładając, że mamy 2000 na dobę, to 50-krotna dawka. Lepiej wziąć dawkę tygodniową. Takie dawki, one były w badaniach badane, te takie dawki duże i no tam generalnie nie wychodziło jakoś nic złego u osób zdrowych, natomiast ja nie jestem zwolenniczką takich dużych bolusów. Możemy też przyjmować dawkę tygodniową i w formie jednorazowej, to też jest w porządku, ale jeżeli mam powiedzieć swoje zdanie, to ja nie jestem zwolenniczką dawek tak dużych. Witamina D jest nierówna witaminie D, dlatego że niestety te suplementy między sobą się różnią. To, co ja tak zalecam, to też sprawdzone suplementy, które są produkowane przez takie firmy, które mają evidence-based medicine, które się posługują normami, więc nie każda witamina D jest równa witaminie D. Na pewno dobre dawki są w kroplach, szczególnie w tych kroplach, które są zapisywane na receptę. Tu jest takie pytanie z Facebooka, co oznacza dieta polska? To <laughs> jest oczywiście odpowiedź na to pytanie jest, myślę, że to jest takie pytanie, które wywołuje do dyskusji. Dieta polska, dawna staropolska, to chyba wiemy, co oznacza. Natomiast obecna dieta polska to według mnie składa się w głównej mierze z mąki pszennej białej, która ma wysoki indeks glikemiczny i przez którą mamy dużo, dużo problemów. Takie jest moje zdanie, że zmieniliśmy troszeczkę, tak samo ziemniaki bardzo lubimy, smażone kotlety.
Więc dieta polska wymaga modyfikacji naszego światopoglądu. Kiedy mówimy o przedawkowaniu witaminy D powyżej 100 nanogramów na mililitr, to jest przedawkowanie witaminy D. Natomiast stężenia powyżej 50 u osób wrażliwych mogą też powodować zaburzenia stężenia wapnia i podniesienie się właśnie stężenia wapnia. Jeszcze chciałam powiedzieć, że witamina D i witamina K. Powiem Wam tak, takie moje zdanie, nie ma danych takich, które są w literaturze medycznej, które pokazują, że witamina jest takie sensowne branie witaminy D i witaminy K, dlatego że witamina K występuje, mamy K1 i K2. K1 występuje w roślinach, w zielonych roślinach, a K2 występuje w produktach fermentowanych, mlecznych i witaminę K tworzymy w naszej bakterie z jelita grubego tworzą witaminę K. Więc jeżeli mamy prawidłową dietę, jeżeli, może nie dietę, jeżeli się prawidłowo odżywiamy, to nie powinno być tutaj zaburzeń witaminy K. Witamina K bierze udział w krzepnięciu. Powiem, że ja nie zalecam rutynowego podawania witaminy K. Jeżeli ktoś ma problemy z krzepnięciem, no to wtedy musi pójść do hematologa na diagnostykę, jeżeli coś się dzieje, bo się może coś dziać i to może być niezależne od witaminy K, a to jest zazwyczaj niezależne od witaminy K, tylko zależne od innych zupełnie czynników. Więc ja moim pacjentom nie zalecam witaminy K rutynową, żeby brali rutynowo, tak powiem. Pani doktor, czy przy stężeniu witaminy D26 zażywanie 2000 jednostek plus 30 tysięcy jednostek raz w tygodniu jest ok przy Hashimoto i SIBO? Należy ocenić to stężenie. Niech Pani pobierze 2 miesiące i oceni stężenie. Przypomnę, że stężenie witaminy D powinno wynosić między 30 a 50 mg na decylitr. W takiej dawce suplementować, jeśli wynik badania wyniósł 6. Czy witamina liposomalna wchłania się lepiej? Generalnie wchłanialność witaminy D zależy od tego, od naszego przewodu pokarmowego. Jeżeli my mamy witaminę D6, to najlepiej to zaleca się z reguły takie 8000 przez 6-8 tygodni, a później, no i później sprawdzenie, później 2000 dajemy i patrzymy, jak pacjent reaguje, ale 6 to jest bardzo, bardzo mało. Tutaj jeżeli też mamy zwiększoną masę ciała, czyli w otyłości też dużo gorzej wchłania się, czy wchłaniać może się wchłania, ale ta witamina D Wchodzi, tak można tłumaczyć. Następuje redystrybucja do tkanki tłuszczowej, czyli wchłanianie do tkanki tłuszczowej i nie ma tej witaminy D w surowicy. Dlatego właśnie osoby otyłe, one powinny mieć większą dawkę witaminy D. Dlatego właśnie w ustalaniu witaminy D patrzymy, czy pacjent jest szczupły, czy pacjent jest otyły, ile pacjent ma lat, jak funkcjonuje przewód pokarmowy. To są takie 3-4 najważniejsze rzeczy, które oceniamy. Jeżeli nie jesteśmy pewni, czy tak jest, czy dobra jest dawka witaminy D, to należy ją oznaczyć. Powiem, że oznaczenie witaminy D, pokarm nie ma wpływu, możemy ją oznaczyć o każdej porze. To nie ma to znaczenia, czy to będzie dzień, czy to będzie rano, po obiedzie. Pokarm nie wpływa, ona po prostu jest. Więc tutaj, jeżeli mamy niepewność, to możemy to oznaczyć. Chciałam zapytać, czy niedobór witaminy D 8,5 ma wpływ na jakość zębów? Może mieć, dlatego że stężenie poniżej 10 to jest bardzo, bardzo małe. I możemy mieć przy stężeniu poniżej 10 objawy właśnie niedoboru witaminy D. I tak oczywiście może być. Czy 2000 jednostek jest w porządku? Tak, 2000 jednostek jest w porządku. Między 800 a 2000. Natomiast jeżeli Pani jest szczupła, to może być za dużo. Jest dobre wchłanianie z przewodu pokarmowego. Osoby szczupłe, takie 50-60 kilowe, jeżeli mają dobre trawienie, dobrą florę bakteryjną, to powinny brać te dawki mniejsze. Osoby otyłe, z większą masą ciała, te dawki większe. Dobrze. Czy można pozyskać promienie UV bez solarium? Solarium nie wytwarza witaminy D, bo tam jest inne promieniowanie, więc solarium niestety nie będzie witaminy D tworzone. Teraz takie pytanie. Czy 9 i 13-latkom witamina D w ADEK-u wystarczy? Czy pani doktor poleca? Znaczy ja uważam, czyli A, D, E i K. Ja uważam, że do wszystkiego muszą być wskazania i na pewno witamina D dla dzieci jest wskazana i ona powinna być suplementowana. Natomiast czy te pozostałe witaminy powinny być, to już pediatra decyduje. Do wszystkiego musi mieć wskazania. Najważniejsze to też jest prawidłowe odżywianie. Jeżeli my dostarczamy organizmowi odpowiednich mikroelementów z warzywami, z kaszą, z odpowiednią jakością nabiału, roślin strączkowych, to niewiele, dużo mniej rzeczy musimy suplementować. Natomiast jeżeli nasza dieta jest uboga w pożywienie tego typu, no to niedobory oczywiście mogą się jak najbardziej zdarzyć. Dobrze, więc to było ostatnie pytanie, moi drodzy. Pozdrawiam Was cieplutko i zachęcam do wdrożenia witaminy D.